Słuchajcie, dzisiaj test blaszki podlodowej. Zobaczcie, to jest taka blaszka na okonki. O, zatrzymaj się. Ona się nie chce zatrzymać, bo ona jest po to, żeby się kręcić. Uparta. O, jest, widzicie? To jest taka blaszka podlodowa. I ona ogólnie, trzeba ją umieć używać. Ja na przykład też robiłem ten sam błąd. Zobaczcie, jak to pracuje. Czekajcie, o ile trafię tutaj do akwarium. O, jest, zobaczcie. Ja o tak robiłem na początku. Tak o, wkładałem. Tak, widzicie? Ona wtedy w pionie pracuje i ryby nie są zainteresowane. O. Natomiast ją trzeba, jak zatrzymałem, o, to jest większe zainteresowanie. Natomiast trzeba ją wrzucać jakby, o. Podrzucać do góry. Hop. Hop. Zobaczcie, zupełnie inaczej ona wtedy pracuje. Widzicie? Tak, ona musi być luźna, nie może wisieć na tej żyłce, tylko musi być zupełnie luźna, patrzcie. O, i się zaczepiła. Też trzeba mieć to na uwadze. Ale ogólnie widzicie, widzieliście tą różnicę, nie? Że ona... Dobra, już nie uda mi się. Że ona po prostu musi luźno zwisać i wtedy ona ładnie... O, pokażę, jak ona wygląda z bliska. Niech się wyostrzy. O, jest. O, tak ona wygląda. Ona musi po prostu luźno opadać. Nie może opadać wisząc na żyłce, tylko musi opadać tak po prostu jakby była luzem wrzucona. I ona wtedy ładnie kluczy, ładnie wiruje, miga i kusi ryby. Tak więc po prostu trzeba dynamicznie podrzucić i mieć luz. I potem na chwilkę zatrzymać, żeby ryba chapnęła. No to tyle. Hej.